Smoleńsk. Gratuluję jakby ilości osób będących na promocji książki. Natomiast mnie interesuje jakby nowe fakty, do których Pani doszła, bo niewątpliwie Pani jeszcze jakby podejrzewam, że naturalną rzeczą jest, że dalej się jakby pracę kontynuuje, czy też jakby zbiera informacje z takich właśnie najciekawszych już po informacji, do których do Pani dotarła po opublikowaniu książki.
Są informacje, które znajdą się na następnych tomach, bo rzeczywiście cały czas pracujemy na materiałach różnych. To są głównie z Instytutu Pamięci Narodowej, ale również to są materiały z Krajowego Rejestru Sądowego, jeżeli chodzi o spółki na przykład. To są również szereg materiałów, które są rozproszone. Niewątpliwie najbardziej interesujące i najbardziej informacyjnie dla nas ważne to są materiały z Instytutu Pamięci Narodowej. Zwłaszcza przy temacie drugim, przy części drugiej, mianowicie jeżeli chodzi o służby. Oczywiście nieustannie spływają również informacje dotyczące resortowych dzieci, media pierwszej części. I albo to będzie na zasadzie suplementu, bo liczymy się z tym, że za jakiś czas trzeba będzie wydać wydanie drugie rozszerzone, lub też będziemy uzupełniać w innych częściach, bo czasem tak jest tak, że te dziedziny się przenikają ze sobą. Także proszę o cierpliwość, na pewno wszystko to, co jest ważne, zostanie zawarte w książce.
<clears throat> Na ile jakby dzieci reżimowe mediów jakby mają wpływ na właśnie na współczesne, a szczególnie media publiczne, czyli radio i telewizję publiczną?
Resortowe dzieci, na ile mają wpływ na media? Ogromny, ogromny, dlatego że trzeba pamiętać, że resortowe dzieci to jest nie tylko kwestia pokrewieństwa krwi, ale również mentalność. Jeżeli mamy do czynienia z ludźmi, którzy z własnej woli na przykład wstąpili do Służby Bezpieczeństwa, a później przeszli do tak zwanych nowych służb, no to tutaj o pokrewieństwie mowy być nie może. Sami zostali w resorcie, ale sami chcieli wejść do tego resortu. Bardzo często, jak czytam motywację, w jaki sposób ci ludzie motywowali wejście do resortu, no to jest nikt nikogo pod pistoletem nie trzyma, parafrazując znane powiedzenie z filmu. Po prostu sami, z własnej nieprzymuszonej woli wstępowali na przykład do Służby Bezpieczeństwa albo Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Później ich dzieci dalej kontynuowały tą karierę. Mamy sytuację związaną z mediami, gdzie mamy dzieci funkcjonariuszy, mamy dzieci bardzo wysokich działaczy partyjnych, mamy dzieci, którym ta ścieżka kariery rodziców ułatwiła im karierę.
Tak, ale <clears throat> na ile to jakby działalność na rzecz służb przeszkadza w realizacji misji przez media publiczne?
W tej chwili możemy z całą pewnością powiedzieć, że jeżeli chodzi o tak zwany mainstream, jeżeli chodzi o te media głównego nurtu, to tam działa wspólnota interesów. Tam działa wspólnota interesów, która polega na tym, że wszelkie zagrożenia typu konserwatyzm, kościół, wartości muszą być wyeliminowane. W tej chwili to już idzie do tego stopnia, że jest zamysł, żeby zmienić całkowicie nasze społeczeństwo. Takim zamysłem miała być Gazeta Wyborcza, która miała zmienić świadomość i część społeczeństwa. No to się nie udało, chociażby obserwujemy to po Narodowym Dniu Żołnierzy Wyklętych, kiedy w każdym mieście się gromadzą ludzie młodzi, młodzi, którzy chcą czcić pamięć żołnierzy wyklętych. To się nie udało wyrugować, nie udało się pamięci narodowej w ogóle wyrzucić z głów Polaków. W tej chwili jest walka z pamięcią o Smoleńsku na przykład, prawda? Jest walka, żeby nie dopuścić do prawdy o Smoleńsku. Im głośniej ktoś przedstawia dowody, mówi o dowodach, tym jest większy krzyk, kpina i szyderstwo. Tylko na szczęście Jest internet, jest portale takie jak Pomnik Smoleński, jest mnóstwo innych portali, Niezależna.pl, Gazeta Polska, Gazeta Polska Codziennie, jest Telewizja Republika i tego to się już nie uda. To się już nie uda, ale cały czas ta walka trwa i myślę, że im większa będzie siła po stronie konserwatywnej, tym większa będzie wściekłość po tamtej stronie.
A w czym widzi Pani przyczynę, że tutaj jakby po stronie konserwatywnej nie ma odzewu, nie ma głosów, nie ma walki o misję telewizji publicznej? Przecież misja telewizji publicznej jest ogólnie dostępna, natomiast no nie ma ludzi, nie słychać o ludziach, którzy walczą o misję telewizji publicznej.
Bo ci, którzy walczyli o misję telewizji publicznej, zostali z niej wyrzuceni. Ci, którzy robili filmy dla telewizji publicznej, nie mają te filmy puszczane. Ci, którzy mieli programy, już nie mają tych programów. Zostali wyrzuceni Rafał Ziemkiewicz, Joanna Lichocka, Tomasz Sakiewicz, Anita Gargas, Jacek Karnowski. To są ludzie, którzy tworzyli wolne media, wolną telewizję publiczną. Czy w tej telewizji było miejsce też dla Tomasza Lisa? Czy w tej chwili w telewizji publicznej jest miejsce dla Jacka Karnowskiego? Okazuje się, że nie, że został wyrzucony ostatnio, prawda? Nie dopuścili programu Jana Pospieszalskiego właśnie z udziałem Jacka Karnowskiego. Czy jest program pod prasą Tomka Sakiewicza? Czy jest taki program? Nie ma. A za czasów prezesury czy Bronisława Wildsteina, czy Andrzeja Urbańskiego, czy później Piotra Farfała, przepraszam, Romualda Orła, to cały czas jednak był utrzymany, była ta wolność utrzymana, ale już wtedy były krzyki, były listy, zawiadomienia OBWE, że jest złamana wolność słowa, że to jest jakaś zamordyzm. Okazuje się, czym jest zamordyzm, poznaliśmy teraz. Po mediach publicznych.
No tak. <clears throat> No ale jakby no jest właśnie kwestia tego rodzaju, że ci ludzie, którzy pracowali, zostali wyrzuceni, jakby mają świadomość, no czym jakby w rezultacie dla społeczeństwa jest ta misja, rzeczywista misja zapisana w prawie, zapisana w ustawie o rzetelnych informacjach w mediach publicznych i czy jakby nie ma sensu, żeby o to się upomnieć, tym bardziej ludzie, którzy są świadomi tego.
Upominają się, jest mnóstwo w tej chwili działań podjętych, zwłaszcza po tym właśnie programie ostatnim Jana Pospieszalskiego, kiedy nie dopuszczono, program się nie był wyemitowany, bo nie dopuszczono do udziału Jacka Karnowskiego.
I cały czas jest wojna, cały czas jest ta batalia. Mamy inicjatywę Komisji Sejmowej, mamy na przykład panią poseł Bubulę, która bardzo, bardzo walczy o telewizję publiczną. I cały czas również są podejmowane inicjatywy oddolne. Na przykład Zewnętrzna Rada Etyki Mediów skrytykowała Tomasza Lisa za jego knajackie, skandaliczne wypowiedzi na poziomie rynsztoka wobec przeciwników według niego, dziennikarzy, którzy myślą inaczej. Więc jest ta walka i ja uważam, że telewizja publiczna jest bardzo potrzebna, ponieważ jest to dobro publiczne i trzeba zrobić wszystko, żeby ta telewizja istniała i żeby w tej telewizji było mniej miejsce dla różnych ludzi. To znaczy, żeby było miejsce dla poglądów lewicowych i prawicowych, żeby to była rzeczywiście publiczna z nazwy.
No, jako telewizja publiczna, znaczy media publiczne mają jakby, zresztą ustawa o radiofonii i telewizji publicznej była pierwszą ustawą, która dostosowała Polskę, żeby można było Polskę nazywać krajem demokratycznym. Bez to media publiczne są jakby stworzone i powołane do kontroli władzy. I stąd właśnie no, ostatnie ruchy, tak? Ale no wcześniej jakby nie było tych głosów, jakby zbiorowego głosu, tak? Że mamy prawo do tego, żeby mieć rzetelne informacje i tego się domagamy od ludzi zarządzającymi mediami publicznymi.
Ponieważ media, i to można się dowiedzieć z naszej książki, ja pokażę tutaj Państwu, Resortowe Dzieci, media. Więc proszę Państwa, w naszej książce znajdziecie, proszę Państwa, informację, co się działo po 1989 roku. Dowiemy się, przypominamy, że pierwszym prezesem tak zwanej wolnej telewizji był, proszę Państwa, Andrzej Drawicz, który figuruje w archiwach Służby Bezpieczeństwa jako TW Kowalski, TW Zbigniew. I w tej książce przypominamy rok, proszę Państwa, 89, rocznica stanu wojennego, który wtedy był jeszcze świeży. To było, proszę Państwa, 8 lat po wprowadzeniu stanu wojennego w 1981 roku. I cóż robi pierwszy prezes? Wydaje instrukcje, w jaki sposób mają być programy realizowane, żeby nie atakować Wojciecha Jaruzelskiego, żeby nie za bardzo mówić o ofiarach. Proszę Państwa, to wszystko instrukcje robienia programów, robienia materiałów na temat stanu wojennego jest w tej książce. Jak my możemy mówić, proszę Państwa, proszę Pana, o wolnej telewizji? Jak my możemy mówić, skoro przez tyle lat ta telewizja była w dalszym ciągu zniewolona? Były oczywiście wysepki wolności, ale jeżeli na przykład mieliśmy fantastyczny program Refleks, dzięki któremu mogliśmy zobaczyć, jak Monika Olejnik wsiada do samochodu Jerzego Urbana, jak Andrzej Michnik ucieka, a później dosiada się do tego samochodu.
Później przyszedł Wiesław Walendzik, który otworzył telewizję dla młodych ludzi. Natychmiast byli, kto to byli? Pampersi. Pogardliwe określenie. Od razu była pogarda dla tych ludzi. I tak było przez całe lata. Dlatego, proszę Państwa, trzeba zrobić wszystko, żeby telewizja była telewizją publiczną i da się to zrobić. Ja wiem, wszyscy mówią, przecież tam jest spalona ziemia. Przecież tam w tej chwili jest ruina finansowa. Ja mówię, co z tego? Jest coś, co się nazywa misją publiczną i to trzeba naprawdę uratować. Ja jestem głęboko przekonana o tym, że to się da uratować.
No jestem też głęboko przekonany o tym, że to się da uratować, tylko żeby właśnie, ale uważam, że to należy do dziennikarzy, którzy mają tą świadomość, czym jest misja telewizji publicznej, do czego ona zmierza, czym jest dla społeczeństwa przede wszystkim. I również społeczeństwo powinno mieć świadomość, że bez telewizji publicznej, bez mediów publicznych nie pojedzie, bo każda władza jest jakby skłonna do deprawacji i bez właściwej kontroli tej władzy, czyli przez media publiczne, nie ma szansy na normalną demokrację, na prawo, no w ogóle na funkcjonowanie życia.
Ja, proszę Państwa, mam głęboką nadzieję, że będzie taki czas w Polsce i że to już się niedługo stanie, że będą zupełnie nowe władze telewizji publicznej, że będzie zupełnie nowa ustawa o telewizji publicznej i że wreszcie zrobimy to, co powinno się zrobić w 1989 roku, czyli stworzyć media naprawdę publiczne. Takim powiewem było radio, kiedy szefem Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji była Elżbieta Kruk, było radio publiczne i kiedy była trójka, kiedy była jedynka, ale wtedy co się działo? Współautor książki Jerzy Targalski był mieszany z błotem za to, co robił. Krzysztof Czabański, Krzysztof Skowroński, prezes Trójki. Programy Tomka Sakiewicza w jedynce były permanentnie krytykowane. Także, proszę Państwa, ci ludzie są przyzwyczajeni do tego, ci, którzy wtedy mieli programy, że są mieszani z błotem, ale to nie przeszkadza im robić na przykład świetnych programów w tej chwili w Telewizji Republika. Mamy Telewizję Republika, będzie Telewizja Trwam i będzie telewizja publiczna. I to właśnie zrobią ludzie, zrobią dziennikarze, którzy będą uwolnieni od tych wszystkich uwikłań.
Następna kwestia to sprawa, czy też jakby związana z tą kwestią, to kierowniczej roli partii PZPR. W 1976 roku ludzie nie pozwolili, Polacy nie pozwolili na wpisanie do konstytucji kierowniczej roli partii. Została wpisana przewodnia siła partii na czas budowy socjalizmu, ograniczona czasowo. Natomiast 31 sierpnia Państwo zostało podporządkowane w porozumieniach gdańskich kierowniczej roli partii i sojuszom międzynarodowym. I czy nie uważa Pani, że to jest jakby efekt, to co dzisiaj mamy, to właśnie efekt tego, że do dnia dzisiejszego ta kierownicza rola partii sprawuje władzę w Polsce, wsparta sojuszami międzynarodowymi, że polska racja stanu się nie liczy, tylko interesy obcych krajów.
W tej chwili rządzą z nami ludzie, którzy są bezideowi, a jednym z głównych wyznaczników jest sprawa własnej kieszeni. I coraz więcej osób to sobie uświadamia, widzi, że to nie jest działanie tak jak jest w modlitwie ojca Skargi, czyli to, co mówił Piotr Skarga ze swoich kazaniach o służeniu dobru publicznemu i własnemu narodowi, tylko o służeniu jest w wąskiej grupie interesów. Coraz więcej to osób widzi, coraz więcej osób widzi uwikłania z poprzednim systemem i między innymi jest dlatego ta ogromna niezgoda na tą książkę, która się będzie ukazywała w kolejnych częściach. Także to jest... Nie ma ani krzty kłamstwa w tym, że prawda nas wyzwoli. Im więcej będziemy wiedzieć, tym więcej osób będzie się sobie uświadamiało, jakie są korzenie tej władzy i co trzeba zrobić, żeby tej władzy nie było.
Tak, natomiast jakby praktyka dowodzi, że wąska grupa interesów nie mogłaby doprowadzić do zamachu nad Smoleńskiem. Tylko siły i ogromne siły i z ogromnymi tradycjami mogły doprowadzić do tego, że do dnia dzisiejszego są bezkarni. Tak jak Katyń, Tadeusz Szczudłowski nazywa to jednoznacznie katynizmem, że to jest pokłosie katynizmu, że po pierwsze, że w Polsce mieliśmy kierowniczą rolę, znaczy przewodnią rolę, a później kierowniczą rolę. To wszystko jest pokłosie katynizmu, gdyż w zamian za oficerów wymordowanych w Katyniu Rosja wprowadziła po wojnie do Polski równowartość albo i większą równowartość oficerów radzieckich.
Mówi Pan o liczebności, tak?
Mówię o liczebności.
O liczebności. No, proszę Państwa, wiadomo, że zostaliśmy sami po II wojnie światowej, a alianci nas zostawili, nasi tak zwani sojusznicy zostawili nas sami. Wiadomo, że zmienił się całkowicie ustrój. Ci, których nie zamordowano w Katyniu, usiłowano dobić w kazamatach NKWD i bezpieki. To się nie udało. Mamy Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych, mamy zupełnie młode pokolenie, które nabywa praw wyborczych i które, mam nadzieję, będzie zmieniało Polskę coraz bardziej na taki kraj, w którym chcemy mieszkać. I ci, o których Pan mówi, że zostali wprowadzeni na polską ziemię, odejdą w niesławie. Po prostu będziemy wiedzieć o nich już coraz więcej i, tak jak mówię, skończą w absolutnej niesławie.
Dziękuję bardzo. Pani ma następne spotkanie w Lęborku.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Także.
To pan tam.